Załóżmy, że jesteś na nocnym pieszym patrolu, chodzicie z partnerem od budynku do budynku, a nagle widzisz, że jeden sklepik ma niedomknięte drzwi. Wchodzicie do środka, aby ocenić sytuację, wszystko wydaje się wyglądać ok. Powiadomiliście właściciela sklepu, który za momencik przyjdzie, bo mieszka niedaleko. Już wychodzicie, a Ty zobaczyłeś, że Twój partner wziął z półki batonik czekoladowy i schował do kieszeni. Co byś zrobił w takiej sytuacji? Z pewnością zapytałbym go, czy zapłacił za ten baton, na przykład pozostawił pieniądze na ladzie. No wprawdzie nie jest to zbyt konwencjonalne, ale chciałbym być pewien, że zostawił stosowną kwotę, nawet z małym napiwkiem. Jeżeli jednak nie zapłacił za ten batonik, to zgłosiłbym to swojemu przełożonemu. Zrobiłbym to tak szybko, jak to w praktyce jest możliwe. I może paść tutaj kolejne pytanie od psychologa. Załóżmy, że Twój partner jest wyróżniającym się policjantem i zostało mu zaledwie pół roku do pełnej wysługi. Czy dalej twierdzisz, że zrujnowałbyś mu całą jego karierę zawodową przez ten baton za kilka złotych? Naprawdę byś mu to zrobił? Tak, skontaktowałbym się ze swoim nadzorcą i zgłosił to zdarzenie. Nie chciałbym z Panią wchodzić w etyczną dyskusję, ale proszę na to spojrzeć z innego punktu widzenia. To nie ja zrujnowałem jego karierę, tylko on to sam sobie zrobił. Od policjanta wymaga się, aby był wyjątkowo praworządny i świecił przykładem dla innych. Mój partner natomiast zdecydował się zabrać czyjąś własność, nie mając zamiaru za nią zapłacić. Ta osoba, niezależnie od tego, czy jest policyjnym weteranem, czy świeżo upieczonym policjantem, nie jest z pewnością zainteresowana przedkładaniem dobra policji ponad swoją prywatę. Natomiast jestem stanowczo przekonany, że z podjęciem ostatecznej decyzji co do jego losów da sobie radę lepiej przełożony niż zwykły policjant z prewencji. Tak czy owak głęboko wierzę, że poinformowanie przełożonego będzie najlepszym rozwiązaniem. Jak zauważyłeś, odpowiedziałeś na to pytanie, a pomimo to dostałeś kolejne wyzwanie. Odpowiedziałeś jednak bez cienia wątpliwości, jaki powinien być właściwy kierunek Twojego działania. Nie bój się stać z uporem przy swoim punkcie widzenia. Psycholodzy bardzo często spróbują Cię odwieść od tej jedynej właściwej odpowiedzi. Nie wdawaj się również w jakieś zażarte spory. Na początku nawet zaznaczyłeś, że nie chcesz wdawać się w trudną etycznie dyskusję. Natomiast posłuszeństwo wobec autorytetu przełożonego niczym tu Ci nie grozi. I to pytanie może paść naprawdę w setkach różnych wariantów, ale zapamiętaj sobie jedno raz na zawsze. Jeżeli ktokolwiek bierze czyjąś własność, jest to kradzież, a rolą Twoją, a później przełożonego jest podjąć stosowną akcję. Także jeżeli dostałeś podobne pytanie na Multiselekcie, skomentuj to wideo. Mówił Darek Kraśnicki z Wrocławia, założyciel elitarnej grupy szkoleniowej do Multiselectu.